Gratulacje dla gospodarzy za wygrany pojedynek. Yy, cóż, jeżeli chodzi o Z Z-kę, zrobiła Z Z K sześć punktów. Nie ma tragedii, ale gdyby to było osiem, byłoby całkiem przyzwoicie. W moim zespole Krzysztof Kasprzak stanął na wysokości zadania. Matej Zagar końcówkę. Początek miał bardzo nieudany. No i przede wszystkim Adrian Cyfer, który pokazywał, że dobrze walczy, że jest ze startu szybki. Bartek Zmarzlik po drugim biegu, no, wygranym, niestety przewiózł dwa zero. Widać, że to nie był jego dzień, ale cały czas zmienia ustawienia i myślał, że będzie dobrze. Linus Sundström dwójeczka dwa zero, jedno nieporozumienie i później troszkę daleko pojechał z tyłu. Piotr Świderski tak systematycznie po jednym oczku. No, jak na prowadzącego parę do, do, do juniora nie było szału, ale patrząc na, na zdobycz punktową tych zawodników, myślę, że w rewanżowym pojedynku w Gorzowie powinni pojechać praktycznie wszyscy o niebo lepiej i oczywiście nie będzie łatwo wygrać Zieloną Górą, bo jest osiem punktów, to są dwa biegi po pięć jeden, ale, ale będziemy się starać i my będziemy dyktować, mam nadzieję, na naszym torze warunki. Przełomowy moment od dziewiątego biegu, gdzie można powiedzieć pięć razy po pięć jeden przegraliśmy i to, to zdecydowało o tym, że przegraliśmy to spotkanie. W tych, tych rezerwach taktycznych w Z Z-kach nie udało się zrobić punktu. Falubaz Zielona Góra odskoczył, ale już później od dwunastego biegu systematycznie po dwa cztery i jeszcze była okazja w piętnastym, ale niestety yy, niezbyt dobry start, ale osiem punktów to jest i dużo, i mało. Dziękuję.
Kilka słów od Krzysztofa Kasprzaka.
No tak, tak jak trener już powiedział, na pewno był to ciężki mecz i mieliśmy troszkę tutaj problem, bo jechaliśmy praktycznie w dwóch i pół zawodnika. No Bartek już chyba nie powtórzy właśnie takiego występu ani Maty, więc ja postaram się utrzymać ten poziom i powinno być ok. Tak jak mówię, na pewno tutaj się bardzo ciężko jedzie w Zielonej Górze zawsze, bo są bardzo dobrze spasowani do tego toru, ale mi akurat tutaj się dobrze jeździ, jest to super tor, równy. Tutaj gratuluję za przygotowanie takiego toru, bo ani nie było jednej sytuacji jakiejś groźnej, więc fajny, fajny mecz i już czekamy na niedzielę. Dziękuję.
Co się stało, panie trenerze, z Bartoszem Zmarzlikiem dzisiaj i czy rozpatrywał pan y, wcześniejsze wykorzystanie Adriana Cyfera, który chyba się lepiej czuł na zielonogórskim torze?
Lepiej się czuł, ale patrząc na to, co wy...
Patrząc na to, co wykorzystaliśmy, to Adrian Cyfer pojechał pięć biegów, które, które mu przysługiwały, trzy z urzędu i dwa z rezerwy zwykłej. Także no, Bartek po swoim drugim biegu, gdzie wygrał dosyć zdecydowanie nad, nad liderem Falubazu Zielona Góra, no, zmienił motocykl później, nie było to co trzeba, ale no, walczył, starał się, zresztą patrząc na jego doświadczenie, na ostatnie wyniki, to, to, to było uzasadnione, że pojechał. Adrian z kolei później zastąpił chłopaków i myślę, że dobrym skutkiem ze startu wychodził znakomicie. Po trasie troszeczkę było gorzej, ale młody dziewiętnastolatek, drugi mecz ligowy jedzie bardzo dobrze.
I pytanie jeszcze do Krzysztofa Kasprzaka, czy te osiem punktów w kontekście rewanżu dużo, mało? Wiadomo, że to wynik, który, który wy musicie odrobić. Jak pan ocenia to wygląda?
No tak jak trener powiedział, są dwa wyścigi, więc na pewno tutaj dużo będzie zależeć od naszych juniorów, bo dzisiaj zrobili razem dziewięć punktów, a ostatnio chyba dwadzieścia, więc na pewno dużo będzie zależeć od nas, ale tak jak mówię, ja muszę pojechać swoje i Matej i Świder też u siebie pojedzie lepiej z Sundström, więc no jest szansa tutaj zrobić finał, na pewno nie będziemy się poddawali i pojedziemy na swoje.
Dzień dobry Państwu. Gratuluję oczywiście chłopakom z Gorzowa. Stworzyliśmy świetne widowisko. Znakomicie pojechał Krzysztof Kasprzak, no, również Matej Zagar próbował mu wtórować, ale zabrakło. No, każdy ma swoje kłopoty. Myślę, że nasze za nami, bo Jarosław Hampel i Andreas Jonsson dzisiaj naprawdę pokazali, że robią wszystko, mają charakter i wiarę w to przede wszystkim, że, że można. Nie byliśmy tutaj w najlepszej, w najlepszej sytuacji. Sezon toczył się nam mocno pod górkę, ale myślę, że końcówka będzie nasza.
Andreas.
Andreas, your opinion?
I think it was a <coughs> really tough meeting. Uh, they fight it really well, and uh, uh, I'm happy that we won. We won by eight points, but um, wouldn't have been any. It will still be really hard because uh, we're going to their home track next week, and uh, even if we will have won by more or a little bit less, it's still gonna be a really, really tough meeting there, and uh, it, it's a new day, so uh, just uh, have to be really well prepared to, to uh, before we go there.
To było bardzo, bardzo ciężkie spotkanie. Wprawdzie wygraliśmy punktami, ale mecz w Gorzowie będzie to nowy dzień. Musimy jechać swoje. Będzie to na pewno ciężkie spotkanie.
Pytania ze strony mediów do zawodników?
A do trenera Dobruckiego Rafała można?
Proszę bardzo.
Nie jest pan mimo wszystko rozczarowany, bo tak jak pan Krzysztof Kasprzak powiedział, faktycznie do pewnego momentu przynajmniej Stal Gorzów jechała dwójką i pół zawodnika. Nie, nie jest pan jak rozczarowany, że to jest tylko osiem punktów przewagi pańskiego zespołu?
Nie jestem rozczarowany. Oczywiście mówiliśmy o dziesięciopunktowej zaliczce jeszcze niedawno. Natomiast mnie cieszy Mnie cieszą inne rzeczy. To, że Jarek zaczął jechać, A J zaczął jechać, drobne kłopoty Loktajewa na początku. Też wynik mógł być inny, także tu o niepokoju nie ma mowy.
O rozczarowaniu.
Czy o rozczarowaniu, no, to jest finał najlepszej ligi świata, tak? Więc są dwie równorzędne drużyny i e, zaliczka i takie, można powiedzieć, no, zwycięstwo e, zmęczone, ale każde takie będzie nas cieszyć, prawda?
Decyzja z piętnastego wyścigu była słuszna pana zdaniem? Wykluczenie Protasiewicza.
Znaczy, pewne jest jedno, no, gdyby Piotr nie położył motocykla, e, skończył w płocie, tak? Krzysztof się napędzał, e, również Piotr, zabrakło tam e, może miejsca, trudno tutaj dyskutować, ja bym tą sytuację oceniał pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, sędzia tak e, potraktował e, tą sytuację i tyle, no nie dyskutujemy z, z tym werdyktem.
Mam pytanie do Andreasa Jonssona, pana Wojtka, proszę o przetłumaczenie, skąd taki tak jego skok formy nagły, tak? Wczoraj Grand Prix, dzisiaj Zielona Góra i, i, i najlepszym zawodnikiem został swojego zespołu.
Can you, can you tell us about the progress that happened in, uh, in, in the season for you? That uh, uh, your scores are going higher and higher?
Yeah, uh, I'm just happy that it, it have turned now. You know, it's been a really tough season for me, and uh, it's been hard, uh, fighting a lot, trying a lot of different engines, uh, different things, uh, working really hard. But I'm, I'm really uh, happy that it started to pay off. You know, I'm uh, really happy about the week victory yesterday and uh, about today's performance also. So um, just have to keep looking forward and, and uh, hopefully have a few more of these good meetings before the season finishes.
But did, but did you change something or, or something like that in last week? Or?
Yeah, we have we have changed during the whole season actually. We tried many different engines from different tuners, uh, different clutches, uh, a little, lot of different things. Me and Rafa have spoke a lot and tested a lot, and you know now uh, actually it's been uh, the results been coming, so so I'm, I'm really happy for it.
Tak, to w skrócie tłumacząc, że to jest dla niego bardzo, bardzo, bardzo ciężki sezon. On tak naprawdę próbował wielu, wielu rozwiązań, zarówno związanych z silnikami, jak i innym sprzętem. Rozmawiał z Rafałem i faktycznie po tych próbach, w szczególności testując różne silniki od różnych tunerów, zaczęło to się odwracać. On patrzy teraz w przyszłość, zaczyna idzie iść do przodu. Wczoraj zwycięstwo, dzisiaj bardzo dobry rezultat.